Zrobiła swemu synowi Lady Bran. Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda?
Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem.
Idź z nim, zaprowadzi cię gdzie trzeba.
Oto mistrz mistrzów!
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści.
Na pięści.
No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem kandydata.
Chcę się zmierzyć z mistrzem mistrzów.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii.
Jestem gotowy do walki.
Geralcie z Rivii? Zaczynamy!
Udało się.
Geralcie z Rivii, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.
Wiesz, z kim zadzierasz? Szybciej, razem!